To ja w ogóle mam w ręku grę Kakao? A, u góry mam gdzieś. Dobra. Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Ola.
Czy znacie grę Kakao, którą mam gdzieś u góry?
Tak.
To dobrze. A jeśli nie, to też zostańcie. Mówimy dzisiaj o grze Kakao, ale przede wszystkim o dodatku Kakao Czekolada i Kakao Wulkany. E, no więc co, pokażę Wam, jak to działa. Powiem Wam tak. Wulkany to jest wypraska i trzy kafelki wulkanów i dodatkowe monetki. Mały, taki naprawdę mini dodatek. I czekolada to jest y, cztery dodatki w jednym.
Mhm.
Y, to jest, powiedziałbym, typowe rozszerzenie, w którym nie ma wielkich zmian. Są cztery małe zmiany, które jak się połączy, to się dużo zmienia, ale wciąż gra zostaje ta sama. Ok? Zobaczcie, a później powiemy, co o tym myślimy. Dodatek wulkany to wypraska, a więc ten element składamy i możemy włożyć do naszego pudełka i trzyma wtedy on wszystko w środku. Cztery żetony dodatkowych monet i trzy żetony wulkanów. Usuwamy kopalnię, wkładamy wulkany i wulkany mają dwa, dwie monety po dwóch stronach i minus jedną monetę po dwóch stronach, a więc możemy sprawić, że nasz przeciwnik straci jakieś monety. Czekolada to cztery dodatki i pokażę Wam je wszystkie cztery pokrótce. Nie będę opisywał zasad samej gry Kakao, ani szczegółowo też tych wszystkich tutaj rzeczy, ponieważ możecie to sobie obejrzeć w wideoinstrukcji na u Wookiego. Pierwszy dodatek to mapy. Kładziemy taki kafelek przy stosie i przez to od teraz mamy dostępne raz, dwa, trzy, cztery kafelki dżungli, które możemy wyłożyć. Każdy gracz ma dwie mapy i dwa razy w ciągu gry zamiast dołożyć jednego z tych dwóch kafelków, mogę dołożyć jeden z tych dwóch kafelków, płacąc jedną mapę. I kafelki zsuwamy w prawo, a więc widzimy troszeczkę więcej w przód kafelków dżungli, które się pojawią. Możemy troszeczkę więcej planować i mamy troszeczkę więcej decyzji. Drugi dodatek to trzy kafle irygacji. Zastępujemy trzy plantacje tymi kafelkami i gdy odpalam ten kafelek, mogę zapłacić jedną wodę na mojej planszy, żeby wyprodukować aż cztery kakao, a więc pozwala mi to zdobyć więcej kakao za jednym razem. Trzeci dodatek to czekolada. Mamy trzy kafle produkcji czekolady i trzy kafle sprzedaży. Tutaj za każde kakao możemy wyprodukować jedną czekoladę. Oczywiście tyle razy, ile razy ten kafelek odpalimy. Tutaj możemy sprzedawać za trzy monety kakao, a za siedem monet czekoladę. Czekolada normalnie, tak jak kakao, zajmuje miejsce na naszej planszy i nie liczy się nic na koniec, więc warto ją sprzedać za jak najwięcej punktów jak najszybciej. Ostatni dodatek to szałasy. Mamy dwanaście szałasów, które są dwustronne i mają różne działanie po obu stronach. One się tam czasami powtarza. Na początku losujemy, które działanie będziemy mieli i kładziemy dwanaście szałasów obok planszy i po swoim ruchu gracz może kupić jakiś szałas. Wydaje on monety, ale ten szałas daje mu na końcu taką samą wartość monet, czyli punktów, czyli nie traci tych monet, a szałasy dają dodatkowe działanie w trakcie gry, na przykład zamiast sprzedawać za dwa, od teraz sprzedaje za trzy, kakao, e, albo dają pewne dział, albo na przykład gdy mam trzech e, ludków na boku mojego kafelka, to liczę ich jakbym miał czterech, albo też dają jakieś dodatkowe korzyści na końcu gry, na przykład każda świątynia plus moneta, albo po prostu cztery monety. Proste, bardzo proste. Powtórka. Ola, czy podoba Ci się kakao?
Bardzo.
Czy podoba Ci się kakao?
Nie. Podoba mi się dość.
Tak? Dlaczego? Mi się kakao podoba bardzo.
Y mi się podoba dość, w sensie mam bardziej ulubione gry, ale przez to, jaka ona, przez to, jaka ona jest, przez to, że jest prosta, przez to, że jest fajna, przez to, że łatwo ją wytłumaczyć, ona niesamowicie często wraca do nas do na stół.
No. A, oczywiście. Tak. Tak, dokładnie. E, a myślę, że ja bym powiedział, że kakao y, to jest trochę kategoria podobna. Ja nie mówię, że to jest ta sama gra, albo tak sama fa- tak samo fajna, bo nie wiem, która jest fajniejsza, ale kakao to jest kategoria Splendor dla mnie.
Mhm. Mhm.
Czyli gra na tyle prosta, że wytłumaczę ją totalnie, no, totalnym nowicjuszom.
Chciałaś powiedzieć nubom.
Nie, nie, nie chciałem. Chciałem powiedzieć nowicjuszom. Albo totalnie nowym osobom, tylko zmieniłem zdanie w trakcie.
Ale usłyszałam.
E, a zarazem pozwala, daje tyle decyzji, że ja chcę w nią grać.
Mhm.
I naprawdę kakao wraca. No więc dlatego recenzujemy dzisiaj kakao, czekoladę yy, i wulkany, pomimo tego, że już ileś tam czasu minęło.
Mhm.
E, wulkany. Masz jakieś myśli na temat wulkanów?
Fajna, mały dodatek, yy, bardzo dużo się nie zmienia.
Tak, dokładnie.
Okej.
Dodatek wulkany to jest e, e, tak naprawdę no więcej niż to, co tutaj się dzieje, nie, nie da się wam wytłumaczyć. Jest po prostu element zabierania punktów komuś, który myślę, że w tej grze jest war, wa, ważnym rozwojem dla gry.
Okay. War... No, no, no. Czyli chociaż, no tak, no, no tak.
No, czyli ja bym powiedział tak, jeśli masz kakao i lubisz, warto. I teraz...
To po prostu podkręca troszeczkę interakcję, bym powiedziała, to, czy, więc to jest spoko.
I myślę, że w przyszłości fajnie jakby dodatki do gry kakao szły w tym kierunku. To jest moja opinia.
Takie małe?
Nie w ogóle. Nie, nie, nie o rozmiar, tylko o to, że właśnie minus jeden, albo na przykład minus jedno kakao, prawda? Bo tego nie ma jeszcze. Nie?
Albo minus jedna czekolada.
No bo właśnie pojawia się czekolada. E, kak- z kakao robi się czekoladę. I teraz zasadniczo gra kakao z gry, w której zbieram kakao i sprzedaję kakao, i to są złoto, to punkty, to robi się gra, w której zbieram kakao i mogę sprzedać kakao, albo mogę zmienić to kakao.
Mhm.
Ile razy ja mówię kakao? Możecie wpisać w komentarzu w sumie, ile powiedziałem razy kakao.
<laughs> Nie, już mi się jest niedobrze.
A więc zmieniam je w czekoladę i tą czekoladę sprzedaję bardzo drogo. Eee, to jest to. I teraz tak, te cztery dodatki ja już opisywałem, więc nie będę opisywał ich od nowa, ale może po kolei sobie je omówmy. Jak Ci się podoba mapy, czyli większy wybór wykładania kafelków?
Bardzo fajny, logiczny y, dodatek, który coś tam zmienia, nie za dużo, bardzo fajnie.
Tak, myślę, że z mapami zawsze bym grał już w kakao teraz, bo to jest naprawdę na tyle...
To jest po prostu, to tylko, no jeżeli jesteś inteligentną osobą, to po prostu to jest fajnie, no.
Drugi dodatek, system irygacyjny, czyli to, że mam woda, może dać mi więcej kakao.
Czasami to jest fajne, W jakichś tam, no, w takich momentach to jest fajne, ale, ale nie zawsze.
Mhm.
To, to, to był chyba dodatek, który najmniej mnie tak podjarał.
Tak? Ja bym też bym zawsze chyba dodał irygację, dlatego że ona daje pewną decyzję tego, czy zbiorę dużo kakao szybko kosztem jakimś, czy nie.
Mhm.
I to jest cały czas ta sama decyzja na poziomie tych prostych właśnie kakao kasa.
Mhm. No to jest prawda, dlatego mówię, że w odpowiednim momencie czasami ten dodatek akurat ci siądzie, ale to nie jest dodatek, który mówi, u, fajnie, czekam na ten kafel.
Nie, nie, oczywiście, że nie. To, bo ja, to jest to. E, mało zmieniające na plus rzeczy, myślę, że zawsze są fajne.
Tak.
Nie, ja, gorz, najgorsze jest to, jeżeli dodatek daje dużo nowych zasad, albo dużo nowych, a, a daje niewspółmiernie dużo dobrego.
I psuje.
Prawda?
Mało dobrego.
Nie no, niewspółmiernie dużo, czyli daje mniej dobrego.
Okej.
Tak? Czyli rozumiecie, o co chodzi?
<laughs> No.
Że fajnie jak jest, jak jest prosty i daje tak samo dużo małego, małych pozytywnych zmian, plus. Jak jest trudny i daje tyle samo, plus. Jak jest tak, to też plus, a jak jest tak, to jest źle. Dobra.
Dobra, a!
No to była moja teoria dodatków.
To jest, to jest teoria bardzo dobra, no.
Trzeci dodatek, czyli czekolada, czyli zmieniamy w czekoladę i sprzedajemy czekoladę.
Bardzo fajne, czekasz na ten kafel.
Tak?
No, no to, to jest, to jest, to jest fajne, ona ci troszeczkę zamuli, dlatego że twój, twój, yy, twoje miejsce, bo jeżeli już masz tą czekoladę, to dopóki się nie pojawi ten kafel, to, go, to jej nie sprzedasz.
To znaczy... No właśnie. Bo... I dlatego bym powiedział, że czekolada to jest dodatek ryzykowny.
Mm, tak.
W tym sensie, że gra, e, to znaczy inaczej, kakao zostaje taką samą prostą grą, ale pojawia się taka strategia, która lekko wydłuża ci proces sprzedaży, ale przez losowość tego, kiedy się pojawią kafle, ona może być mniej lub bardziej korzystna w zależności od rozgrywki.
Mhm. To jest prawda. Bo jeżeli się pojawi na samym końcu i przez całą grę trzymałeś trzy czekolady u siebie, więc reszta siedzi ci.
Co? Coś, nie? Tak, ale to jest ogólnie rzadko. Bardziej prawdopodobne jest, że będzie względnie szybko i to, i to, i możliwość i tego, i tego, czyli produkcji i sprzedaży, ale tak jak mówię, to podaje nową strategię, której wcale nie musisz robić.
Mhm. Mhm.
Czwarty dodatek, szałasy, czyli kupujesz coś, co ci daje funkcję.
I to jest bardzo fajne.
Tak?
Oprócz tego, że znowu, ja miałam tak, że to te pieniądze się pojawiły u mnie dopiero na końcu gry i na końcu gry było wymienianie moich pieniędzy na, na te szałasy.
Mhm.
To to jest fajne, to dodaje nową strategię, którą sobie obmyślasz na boku, że okej, dobra, idę w linię albo dobra, idę w coś tam.
Mhm.
Ym, I to jest fajne, bo możesz mieć jakiś tą lekki zarys strategii, no aczkolwiek to się rzeczywiście u nas pojawiło na, na sam koniec. Nie wiem dlaczego.
Nie, ja kupowałem inaczej, bo to trochę zależy od twojej decyzji i ty, e, zależy od tego, kto jak gra. Niektórzy grają tak, że biorą tańsze rzeczy ze słabszą funkcją od razu, inni zbierają kasę, żeby pierwsi dostać te lepsze rzeczy.
Mhm. Mhm.
Więc to też dodaje kolejną delikatną warstwę strategii. Ja myślę, że bardzo dobry jest ten czwarty dodatek, tak jak pozostałe.
On jest, myślę, że ciekawy bardzo. Jedyna jakby mała wada, którą by w nim widział, jest taka, że on troszeczkę ma taką tendencję, że wygrywający jeszcze bardziej wygrywa.
Mm.
To znaczy oczywiście, że jeżeli ja przez całą grę zebrałbym czterdzieści kasy, a ty trzydzieści, to wygrałbym i ten dodatek nie zmieni tego sam w sobie, chyba że ja te pieniądze trzymałem, żeby kupić coś fajny, jakiś żeton i ktoś mi go sprzątnął sprzed nosa, a ty swoje wydawałeś sprytnie i mnie przegoniłaś, ale w większości wypadków to doprowadzi do jeszcze większej różnicy w naszych punktach.
Mhm. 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 Mhm.
E, ale, ale znów, to nie, to jest za mała gra, żeby mówić o efekcie, wiecie, kuli śnieżnej, nie? Że wygrywający wygrywa jeszcze bardziej. Po prostu jest to mała rzecz, która, e, która cieszy. <laughs> Um, a więc podsumowując, chyba trochę wszystkie cztery dodatki oceniliśmy y, pozytywnie.
Tak, bo to są, ja lubię takie dodatki, które nie zmieniają całej gry w jakąś inną grę, e, które dodają jednak czegoś nowego, które bardzo płynnie są dołączone do gry i nie są jakimś osobnym kikutem, który nie do końca pasuje, więc tutaj pasuje wszystko, wszystko jest fajnie.
A więc tak, polecamy kakao, polecamy kakao czekoladę i czekoladę, o, kakao wulkany. Jak byś oceniła, no nie wiem, powiedziałbym, że oceniamy to wszystko razem, czyli dodatki do kakao. Jak byś je oceniła?
Cztery.
Ja bym powiedział, że... Huh. I wiesz co, ja bym powiedział też cztery, ale chyba przez to, no nie wiem, bo to one... Podoba mi się to, w jaki sposób one się pojawiają w tej grze. Nie wiem, bo samo kakao oceniłem na...
Ale w sensie zastanawiam się między cztery a pięć?
Tak, zastanawiam się między cztery a pięć. Nie dlatego, że one są jakieś genialne same w sobie, ale bardzo mi się podoba, dobra, to ty dałeś cztery, to ja dam pięć i jest jakiś balans.
Mhm.
Ale bardzo mi się podoba to, w jaki sposób właśnie to one się pojawiają w tej grze.
Mhm. Mhm.
To, to jest dla mnie główny, główny plus, e, e, jeśli o to chodzi. E, aczkolwiek liczę, że dodatek dwa, dru-, jakby duży, drugi, będzie już leciutko tą grę, wiesz, wnosił na lekkie wyżyny, no chociaż nie, to musi być prosta gra. Wow.
Wow.
Uwaga, e, e, na koniec informacja od naszego sponsora, Sk- sklepu Wookiego.
<laughs>
E, na, na, e, ten odcinek jest sponsorowany, e, oprócz tego, że grę ma, e, przez słowo kakao, ten odcinek jest sponsorowany przez sklep gry planszowe u Wookiego kropka p l, ale wpisuje się tylko u Wookiego, gdzie możecie kupić kakao i dodatek do kakao i y, to.
Przez słowo kakao.
Więc możecie teraz całą naszą opinię na temat tej gry wywalić do śmieci jako subiektywną, albo stwierdzić, ty, oni mm, ocenili kakao już dawno temu pozytywnie i je lubią i teraz je sprzedają.
Mhm, dokładnie.
Na koniec e, pożegnanie. Jeżeli chcecie, żeby pudełko pełne pomysłów wróciło, to czekamy, aż się zbierze jakaś tam pula waszych sugestii, więc możecie sugerować.
A jak nie, to za, na zakończenie mam taką nową tradycję, że machamy po prostu.
A to jest tradycja, która jest w tak zwanej familiadzie, nie?
To jest tradycja, która jest tak zwana wszędzie, no to jest to po prostu życie.
Ups.
Łukasz!
Co? Nie możemy machać i się smyrać?
<laughs> Nie. Bye!
<laughs> No jestem ciekawa, kiedy utniesz ten filmik.
Jeszcze nie.
Nie, moim zdaniem utnąłeś już bardzo dawno, bo to nie ma sensu. <laughs>
Fire burning in the street, dancing clubs in the heat. Fred Astaire, Charlie Chaplin, feeding up and smoothing Redman, Batman took a holiday. Spider-Man from falling sky, chaos rules the world. Wake up.